Czemu mężczyźni są zainteresowani ze mną seksem, a ich nie interesuje mój umysł, moja dusza, mój wewnętrzny świat? Nie chcą ze mną rozmawiać. To jakieś tępaki zboczone tylko by o seksie myśleli i rozmawiali. Czemu do ciebie lgną takie osoby, jeśli ty masz te jeszcze głębokie, intelektualne potrzeby, chcesz rozmawiać, budować świat, szczęśliwą rodzinę, a to jest coś więcej niż tylko seks. Czemu kleją się do ciebie tacy faceci? Wiecie co, odpowiednich ludzi trzeba szukać w odpowiednich miejscach. I kiedyś ja tak, to kiedyś było, to była taka myśl, że no jak chcesz mieć fajnego faceta, to który da to szczęśliwe rodzinę, to może nie trzeba go szukać w pubie, na dyskotece, w knajpie, tam gdzie jest alkohol, impreza, jakaś rozpusta, gdzie, rozumiecie, no a gdzie można szukać? No w miejscach, gdzie ludzie akurat nie piją. Może w bibliotece, to było kiedyś. O, ludzie tam, jak ty chcesz rozmawiać, czytasz książki i masz potrzeby intelektualne, chcesz jakieś mieć dążenia, wspólne cele, dyskusje, plany, wyższe wartości, no to trzeba szukać w tych miejscach mężczyzny i znajomości, gdzie tacy ludzie się pasą, czytają książki, gdzie się spotykają, gdzie zajmują się tym, o czym powiedzieliśmy teraz. I teraz, gdzie dzisiaj ktoś do biblioteki chodzi? Wszyscy się zapoznają w internecie. Czasami gdzieś na zewnątrz. Trzeba tam też szukać tych miejsc, ale zastanawiać się, gdzie ci ludzie chodzą, jeśli nie pijący, gdzie spędzają czas. No to może być siłownia, to tam akurat ludzie nie piją. Mogą być inne miejsca spotkań, rozrywek, gdzie są ludzie, spotykają się ludzie, którzy nie chleją, nie hulają tam i tak dalej. Ale w internecie ludzie się zapoznają. I teraz kobieta się żali. Piszą do mnie sami tacy jakieś oferty niemoralne i tak dalej. A ja bym chciała stworzyć z kimś w końcu, znaleźć mężczyznę, głowę domu, żeby to był facet, który odpowiedzialny, zarobi, przyjdzie, przytuli, że zjemy razem obiad, będziemy mieli dzieci. Ja mu tam upiekę ciasto, będziemy się cieszyli prostymi chwilami, rodzinnym życiem. Proste, fajne zajęcia, szczęśliwa rodzina, dom. Ale zaglądasz do tej kobiety na profil, bo ona szuka, ma swój profil. Są pewne miejsca w internecie, gdzie kobiety się ogłaszają, pokazują, zapoznają się. No i tam na tych zdjęciach ta kobieta pokazuje siebie, wyolbrzymione te <laughs> usta, te wyolbrzymione pośladki, zademonstrowane dekolt, okrągłości, obcisłe ubranka, makijaż.
Czy to jest zaproszenie do tego, że zbudujmy dom rodzinny, ja ci upiekę ciasto? <laughs> Będziemy cieszyli się, trzymali za ręce i oglądali telewizor z naszymi dziećmi? No nie, to jest zaproszenie do seksu. I będą pisali i później dziwię się, że ja chcę z nimi rozmawiać, a oni tylko o tym seksie. No jak oni na tych fotografiach są zaproszeni tylko do tego. Ja wiem, że trzeba zwrócić uwagę, no ale jak się tylko to pokazuje, a nie pokaże się tego, że ja piekę ciasto, <laughs> że ja się zajmuję książką, że czymś jeszcze tam coś robię, mam zainteresowania. Jak będą tego typu fotografie, ta strona życia będzie pokazywana, demonstrowana, no to tym się zainteresują odpowiedni ludzie. To nie może być tak, że po prostu sukienka, <laughs> usta, krótka spódniczka, zdjęcia na plaży, albo jeszcze najlepsze to jest <laughs> taniec godowy, takie wiecie, podkładany muzyka i kręcenie tyłeczkiem pod tańcówki. <laughs> No przecież wiadomo, jak to będzie działało na mężczyzn i jeśli ktoś chce znaleźć sobie partnera seksualnego, to pewnie no to zadziała. Ale mężczyzna, który szuka poważnej partnerki do tego, żeby tworzyć rodzinę, żeby to była matka jego dzieci, odpowiedzialna kobieta, która przekaże wzorce dla moich dzieci, no to w ten sposób on nie będzie zachęcony taką osobą, takim tańcem publicznym, samą seksualnością. Jeśli on chce stworzyć rodzinę i chce, żeby jego praca, wysiłki nie poszły na marne, chce mieć dzieci, które będą sobie dobrze radziły w życiu, szczęśliwe dzieci z wartościami moralnymi, z których on chce być dumny, to on musi znaleźć partnerkę, która mu to pomoże osiągnąć. I to, jak siebie pokazujemy, to jakby w internecie i te zdjęcia, one przyciągają odpowiednie osoby, pokazują, jakie mamy my wartości, czym my żyjemy, kim my jesteśmy. To, jak siebie pokazujemy i te czasami zretuszowane zdjęcia pokazują, że dla nas wygląd jest ważniejszy niż te wyższe wartości.